Cześć, tu Piotr, Doctor. Gun. Dziś chciałbym Wam zaprezentować kabury z naszej zaprzyjaźnionej piekarni Double Tap. Kabury do noszenia broni na zewnątrz, jak i w wersji skrytej, tak i w wersji z panelami obniżonymi. Pierwszy typ kabur to kabura standardowa ze stałym uchem, która pozwala nam nosić broń bardzo blisko ciała, jednak nadal na zewnątrz, na pasku. Drugi typ kabury to kabura poszerzana o wstawki ze skóry, również z uchem stałym. Wstawki skórzane pozwalają nam na lepsze dopasowanie kabury do ciała. I kolejny wariant kabury, kabura na panelu obniżanym. Panel pozwala nam również na regulację kąta pochylenia kabury względem strzelca. Sam panel ułatwia dobycie broni podczas treningu strzeleckiego czy strzelania dynamicznego. Uzupełnieniem całego pakietu kabur są ładownice. Ładownice również ze stałym uchem montażowym na pas pod różnego rodzaju magazynki. Jak również ładownica z montażem klipsowym, który ułatwia możliwość założenie samego pasa, regulację do dostosowania do odpowiedniej grubości pasa, jak również kąta pochylenia względem strzelca. Wszystkie kabury i wszystkie ładownice dostępne na naszych stronach drgun.eu, jak również na stronie Allegro. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, Piotr.